Ja. Hur är det? Ja. Ja. Sorry. Ja.
W wieku 79 lat Bjorn Ulvaeus, jeden z mózgów stojących za ABBA, w końcu przerwał milczenie i ujawnił okropną prawdę stojącą za rozpadem kultowego zespołu. Fani, którzy od dawna spekulowali na temat powodów ich rozstania, czekają na szokujące odkrycie. W połowie i na początku lat 80. ABBA była tak niefajna, była martwa, myślałem. Całkowicie. Teraz Ulvaeus otwiera się na prawdziwe powody, które doprowadziły do końca ich muzycznej podróży. Prawdy, w które fani nie uwierzą. Bjorn Ulvaeus i Agneta Fältskog od dawna są czczeni jako członkowie jednego z najbardziej uwielbianych zespołów na świecie i jako jedna z najpiękniejszych, najbardziej utalentowanych i urzekających par scenicznych w historii muzyki. Razem uosabiali rodzaj magii, którą niewiele zespołów kiedykolwiek udało się odtworzyć. Dzięki oszałamiającemu, emocjonalnemu głosowi Agnety oraz utalentowanemu pisaniu piosenek i muzykalności Bjorna, stanowili emocjonalny i kreatywny kręgosłup ABBA, pomagając szwedzkiej grupie w zdobywaniu światowej sławy raz po raz. Dla wielu fanów ich związek wydawał się niemal zbyt piękny, aby mógł być prawdziwy. Z zewnątrz reprezentowali wyidealizowaną formę miłości. Utalentowani, piękni i odnoszący sukcesy. Ich chemia na scenie, uchwycona w niezliczonych występach i wystąpieniach promocyjnych, tylko podsyciła fascynację. Nie chodziło tylko o muzykę. Chodziło o historię. Marzenie o idealnym artystycznym i romantycznym partnerstwie. Ludzie podziwiali ich i zazdrościli im w równym stopniu, snując własne opowieści wokół pozornie bajkowego romansu pary. Nawet teraz, dekady później, fani nadal piszą o historii miłosnej Bjorna i Agnety, tęskniąc za tak głębokim połączeniem w swoim życiu. Dlatego też, gdy pojawiła się wiadomość, że Bjorn i Agneta postanowili się rozwieść, było to dla nich głębokim szokiem. Pod wieloma względami ogłoszenie to było osobistą stratą dla milionów ludzi, którzy przeżyli to pośrednio poprzez ich muzykę i publiczne występy. To było coś więcej niż tylko rozpad małżeństwa. Symbolizowało początek końca samej ABBY. Chociaż zespół kontynuował współpracę przez kilka kolejnych lat, emocjonalne jądro uległo nieodwracalnej zmianie. Bez tej centralnej historii miłosnej dynamika zespołu, zarówno muzycznie, jak i osobiście, nigdy nie była taka sama.
Lata później Bjorn otworzył się na temat tego, jak i dlaczego sprawy między nim a Agnetą dobiegły końca, ujawniając szczegóły, które tylko pogłębiły poczucie złamanego serca. Wbrew temu, co wielu mogłoby przypuszczać, że taki rozwód nastąpi po długich dyskusjach lub wspólnych decyzjach. Bjorn przyznał, że to on zainicjował rozwód, a sposób, w jaki to zrobił, był nie tylko nagły, ale także niezwykle bolesny. W tym czasie Agneta zmagała się z intensywną presją sławy i wyzwaniami macierzyństwa, czując się coraz bardziej odizolowana i nieszczęśliwa. Bjorn z kolei stał się emocjonalnie odległy, zmagając się z własnym wewnętrznym zamętem. Zamiast stawić czoła tym problemom i spróbować je przepracować, Bjorn dokonał bolesnego wyboru odejścia. I zrobił to w sposób, który wielu określiło jako zimny. Po prostu ogłosił, że idzie dalej, pozostawiając Agnetę zdruzgotaną. Latem 1979 w okresie naznaczonym głębokim osobistym zamętem, Bjorn Ulvaeus i Benny Andersson wycofali się do małego domku na wyspie Vixie, aby rozpocząć pracę nad nową muzyką. To właśnie tam, pośród odosobnionej ciszy szwedzkiego archipelagu, zaczęli tworzyć to, co miało stać się jedną z najbardziej kultowych i emocjonalnie naładowanych piosenek ABBY, The Winner Takes It All. Według Andersona, początkową iskrą dla utworu nie był w pełni ukształtowany nowy pomysł, ale fragmenty starszych szkiców muzycznych, małe kawałki, które przechowywali przez lata, czekając na właściwy moment, aby tchnąć w nie życie. W tym momencie małżeństwo Bjorna z Agnetą Fältskog szybko się rozpadało. Chociaż on i Agneta wspólnie zgodzili się, że rozwód jest nieunikniony, a może nawet konieczny. Emocjonalne konsekwencje były o wiele bardziej skomplikowane niż prosta decyzja o rozstaniu. Dla Bjorna, który zawsze wyrażał swoje najgłębsze uczucia poprzez muzykę, istniała pilna potrzeba znalezienia sposobu na skierowanie swoich splątanych emocji, smutku, poczucia winy, gniewu i zagubienia w coś namacalnego. Muzyka była jego jedynym prawdziwym językiem, a napisanie tej piosenki miało stać się dla niego formą terapii. Początkowo demo utworu nosiło roboczy tytuł The Story of My Life, co było bezpośrednim potwierdzeniem, jak osobisty był ten utwór. Bjorn przelał wszystkie sprzeczne emocje, z którymi się zmagał, do szkicu. Pierwszy stworzony przez nich układ był zaskakująco szybki, ze stałym, niemal mechanicznym tempem. Ale zarówno Bjorn, jak i Benny szybko zdali sobie sprawę, że ta wersja wydawała się zbyt sztywna i sterylna. Surowy ból, który Bjorn próbował wyrazić, po prostu nie pasował do schludnej, skocznej struktury. Rozpoznając niedopasowanie, odłożyli piosenkę na kilka dni, skupiając się na innych kompozycjach, jednocześnie pozwalając, aby pomysł na te odetchnął.
4 dni później wrócili do niego ze świeżym spojrzeniem i zupełnie innym podejściem. Andersson zasugerował, aby przeformułować piosenkę w stylu francuskiej chanson, bardziej płynnej, emocjonalnej formy muzyki, charakteryzującej się opadającą linią fortepianu i nieskrępowaną strukturą. Ta nowa aranżacja pozwoliła piosence nabrać oddechu i nadała jej bardziej otwarte spowiednicze uczucie, idealnie pasujące do lirycznego tematu straty i żalu. Aby jeszcze bardziej rozwinąć pomysł, Benny nagrał taśmę z opadającą melodią fortepianową, śpiewając jednocześnie losowe, brzmiące po francusku bełkoty jako wypełniacze tekstu. To abstrakcyjne nagranie zostało następnie przekazane Bjornowi, który zabrał je do domu, aby stworzyć ostateczny tekst. Według Bjorna proces pisania słów był intensywnie emocjonalny i nieco chaotyczny. Tego wieczoru pił dużo whisky, przyznając później, że był pijany przez większość sesji pisania. Jednak ironicznie, było to również najszybsze doświadczenie w pisaniu tekstów, jakie kiedykolwiek miał. Główne wersy wylewały się z niego w przypływie niefiltrowanych uczuć w ciągu około godziny. Jak napisał Bjorn, zmagał się z druzgocącą rzeczywistością tego, co on i Agneta mieli sfinalizować. Chociaż ich rozwód był polubowny w teorii, w praktyce rozdzierał ich oboje. Nie było oczywistego złoczyńcy ani ofiary, wyraźnego zwycięzcy ani przegranego. Tylko dwie osoby, które kiedyś głęboko się kochały, ale nie mogły już dłużej być razem. Ta bolesna dwuznaczność wniknęła w serce piosenki. Kiedy tekst został ukończony, Bjorn nerwowo podał kartkę papieru Agnecie do przeczytania. Jej reakcja była natychmiastowa i głęboka. Zaczęła płakać. Chociaż Bjorn później publicznie twierdził, że piosenka nie dotyczyła dosłownie ich rozwodu, że była fikcją zainspirowaną ogólnym doświadczeniem separacji dla wszystkich zaangażowanych, w tym dla samej Agnety, było jasne, że słowa odzwierciedlały głęboką osobistą prawdę. Nawet jeśli wydarzenia w piosence nie pokrywały się idealnie z ich prawdziwą historią, emocje za nimi stojące były całkowicie autentyczne. Pomimo osobistego kosztu, Agneta zgodziła się zaśpiewać główny wokal w tym utworze. Kiedy w końcu go wykonała, jej głos uchwycił poczucie bezbronności i rozpaczy tak czyste, że słuchacze na całym świecie byli przekonani, że słyszą prawdziwą historię. Każda zaśpiewana przez nią nuta wydawała się obciążona bólem utraconej miłości, rezygnacją z porażki i słodko-gorzką akceptacją, że czasami w sprawach sercowych nie ma prawdziwych zwycięzców. Przez lata fani zastanawiali się, co tak naprawdę skłoniło Bjorna Ulvaeusa do poproszenia Agnety Fältskog o zaśpiewanie The Winner Takes It All, piosenki tak boleśnie surowej i osobistej, napisanej przez samego Bjorna, opisującej sceny złamanego serca, zdrady i emocjonalnego spustoszenia. Rozwód jest już jednym z najbardziej brutalnych doświadczeń w życiu, ale proszenie o wykonanie Noc po nocy, piosenki, która tak bezpośrednio dotyka utraty własnego małżeństwa, zwłaszcza gdy słowa napisał twój były partner, wydaje się niemal okrutne. Jednak historia stojąca za tą decyzją jest głęboko splątana ze złożoną, pełną emocji relacją, którą Bjorn i Agneta zbudowali i rozwikłali na przestrzeni lat. Aby naprawdę zrozumieć, dlaczego Bjorn dał Agnecie tę rozdzierającą serce piosenkę do wykonania, należy przyjrzeć się fundamentom ich związku i pęknięciom, które od dawna tworzyły się pod powierzchnią, nawet gdy wszystko wydawało się idealne z zewnątrz. Kiedy Bjorn i Agneta spotkali się po raz pierwszy, ich więź była elektryzująca. Oboje byli młodzi, pasjonowali się muzyką, a w kluczowych momentach ich karier ich pociąg był intensywny i natychmiastowy. Kierowani połączeniem miłości, ambicji i artystycznego podniecenia, szybko się pobrali. Z zewnątrz ich związek był bajkowy. Dwoje pięknych, utalentowanych muzyków budowało razem życie, a później światowej sławy zespół. Dla fanów i obserwatorów uosabiali marzenie o sukcesie, miłości i jedności. Ale w tym śnie już zasiane były nasiona przyszłego złamanego serca. Zarówno Bjorn, jak i Agneta byli bardzo ambitni. Ich kariery nie były po prostu częścią ich życia. Były ich życiem. Muzyka dominowała nad wszystkim, często stawiając ją ponad rodziną, nad odpoczynkiem, nad potrzebami emocjonalnymi. Nawet po narodzinach dzieci nieustanna żądza sukcesu zawodowego pozostawiała niewiele miejsca na pielęgnowanie ich prywatnych relacji. Życie w ciągłym tournée, nagrywaniu i promowaniu zniszczyło kruchą równowagę, którą udało im się utrzymać w domu. Na początku ich różne osobowości wydawały się uzupełniać. Agneta pragnęła emocjonalnego komfortu, stabilności i prawdziwej intymności, schronienia przed wymagającym światem zewnętrznym. Bjorn tymczasem cenił strukturę, kontrolę i poczucie celu zawodowego. To, co początkowo wyglądało na drobne, łatwe do opanowania różnice, przerodziło się w głębokie, pogłębiające się podziały. Potrzeba kontroli Bjorna zderzyła się z tęsknotą Agnety za uczuciem i zrozumieniem. Ona czuła się coraz bardziej odizolowana, podczas gdy on czuł się coraz bardziej przytłoczony emocjonalnymi oczekiwaniami, których nie mógł lub nie chciał spełnić. Z czasem namiętność, która kiedyś napędzała ich związek, zaczęła zanikać, pozostawiając napięcie, urazę i emocjonalny dystans. Oboje poświęcili wiele dla swoich karier, ale robiąc to, poświęcili również część siebie i siebie nawzajem. To, co kiedyś było partnerstwem równych sobie, stało się związkiem naznaczonym samotnością i niezaspokojonymi potrzebami. Kiedy zapadła decyzja o rozwodzie, publicznie przedstawiono ją jako polubowną. W rzeczywistości proces ten był dla obojga rozdzierający. Decyzja Bjorna o napisaniu The Winner Takes It All w tym okresie zamętu nie była aktem okrucieństwa, ale raczej próbą poradzenia sobie z własnymi splątanymi emocjami.
Muzyka była jedynym medium, za pomocą którego mógł wyrazić spustoszenie, które sam starał się zrozumieć. Ale dlaczego Agneta? Dlaczego poprosił ją o zaśpiewanie słów, które musiały być niczym sztylet wbijany w serce? Odpowiedź leży częściowo w niezaprzeczalnej prawdzie, że Agneta była jedyną osobą, która mogła naprawdę przekazać głębię smutku w piosence. Jej głos, znany z emocjonalnej przejrzystości i wrażliwości, był w stanie przełożyć prywatną udrękę na uniwersalne uczucie. Żaden inny członek ABBA nie mógł nadać The Winner Takes It All jej przejmującej mocy. Bjorn mógł napisać słowa, ale to Agneta nadała im życie. Życie, które rezonowało z milionami. Bjorn później przyznał, że chociaż piosenka nie była dosłownym odtworzeniem rozpadu ich małżeństwa, była silnie inspirowana emocjami tamtego momentu. Kiedy Agneta po raz pierwszy przeczytała tekst, zapłakała. Nie ze złości na Bjorna, ale dlatego, że piosenka tak boleśnie uchwyciła prawdę, którą oboje przeżywali. W ich rozstaniu nie było zwycięzcy, tylko wzajemna strata. Prosząc Agnetę o zaśpiewanie piosenki, Bjorn nie próbował jej ukarać. Uznawał, być może podświadomie, że była jedyną osobą, która mogła w pełni znieść i podzielić się emocjonalnym ciężarem, który oboje dźwigali. Ich związek rozpoczął się od pasji i idealizmu, napędzany marzeniami o muzyce i miłości. Skończył się złamanym sercem, ale także jednym ostatecznym, druzgocącym aktem artystycznej kreacji, piosenką, która zamieniła ich prywatny ból w coś ponadczasowego i pięknego. Według Bjorna Agneta stała się niesamowicie zaborcza i lękliwa, gdy popularność ABBY eksplodowała. To, co zaczęło się jako typowe zmartwienia młodej żony i matki, przerodziło się w coś o wiele bardziej intensywnego i pochłaniającego. Agneta nieustannie martwiła się, często irracjonalnie. O2, co może się stać z nią lub jej rodziną. Niebezpieczeństwa, które sobie wyobrażała, były liczne. Bjorn zdradzający z fanem lub kolegą muzykiem, opętany fan prześladujący ich, katastrofy lotnicze, które ich zabijają, gdy koncertują na całym świecie, pozostawiając ich dzieci sierotami. Każdy aspekt ich życia wydawał się oferować nowe możliwości katastrofy w umyśle Agnety. Te obawy nie były tylko przelotnymi myślami. Kształtowały jej codzienne życie. Przyjaciele i współpracownicy wspominali, że Agneta często miała zmartwiony, niespokojny wyraz oczu, nawet w momentach, gdy wszystko wydawało się w porządku. Sława postawiła ją pod presją, która nasiliła jej naturalną wrażliwość do punktu krytycznego. Ciągłe bycie w centrum uwagi sprawiało, że czuła się bezbronna, odsłonięta i wiecznie niebezpieczna. Sen nie dawał ucieczki od narastającego niepokoju, zamiast znaleźć odpoczynek. Agneta zaczęła cierpieć na nocne koszmary, żywe, przerażające sny, w których wyobrażała sobie najbardziej niewypowiedziane tragedie, które przytrafiały się jej rodzinie.
Te epizody jeszcze bardziej osłabiły jej zdrowie psychiczne, pozostawiając ją wyczerpaną i emocjonalnie niestabilną. Z czasem zmartwienia Agnety stworzyły samonapędzający się cykl. Im bardziej się niepokoiła, tym bardziej czuła się odizolowana. Im bardziej czuła się odizolowana, tym bardziej stawała się przylepna i zdesperowana, by ją uspokoić. Jej desperacka potrzeba bezpieczeństwa i nieustannego potwierdzania ostatecznie mocno obciążyła Bjorna. Na początku mógł próbować ją uspokoić i wesprzeć, ale gdy jej lęki stawały się coraz bardziej pochłaniające, zaczęły go przytłaczać. Zamiast zbliżyć ich do siebie, niepokój Agnety miał odwrotny skutek. Wbijając między nich klin, który każdego dnia się powiększał, Bjorn zaczął postrzegać jej potrzebę jako duszącą. Zamiast oferować pocieszenie, odsunął się, stając się emocjonalnie chłodniejszym i coraz bardziej oderwanym. Jego potrzeba struktury i kontroli zderzyła się gwałtownie z emocjonalnym chaosem Agnety. Ta zmiana w zachowaniu Bjorna nie pozostała niezauważona. Agnetha, już głęboko wrażliwa, wyczuła tę zmianę bardzo dotkliwie. Mężczyzna, do którego kiedyś zwracała się po siłę, odchodził, pozostawiając ją bardziej bezbronną niż kiedykolwiek. W odpowiedzi stała się jeszcze bardziej zdesperowana, by zwrócić na siebie jego uwagę, co tylko przyspieszyło rozpad ich związku. Pęknięcia między nimi były teraz niezaprzeczalne. Rosnące oderwanie i kontrola emocjonalna Bjorna znalazły później odzwierciedlenie w tekście piosenki The Winner Takes It All, gdzie wersy nawiązują do związku, w którym miłość przerodziła się w grę zwycięzców i przegranych, w której żadna ze stron nie była w stanie naprawdę uratować tego, co zostało utracone. Możliwe nawet, że w swoim narastającym niezadowoleniu i emocjonalnym głodzie w małżeństwie Bjorn zaczął szukać uczucia i potwierdzenia poza ich związkiem. Chociaż nic nie zostało nigdy publicznie potwierdzone, podejrzenie było kolejnym druzgocącym ciosem dla i tak już kruchego poczucia bezpieczeństwa Agnety. Stając twarzą w twarz z mężem, którego już nie rozpoznawała, pochłonięta własną zazdrością i złamanym sercem, Agneta zaczęła doświadczać powolnego, bolesnego, emocjonalnego odłączenia. To, co kiedyś było namiętną, pochłaniającą wszystko miłością, zaczęło zanikać. Uświadomiła sobie, być może początkowo stopniowo, że nie są już młodą, goniącą za marzeniami parą, jaką byli na początku. Głębokie różnice między nimi, kiedyś pomijane w przypływie młodzieńczej pasji, teraz wydawały się nie do pokonania. W miarę jak napięcie i smutek między członkami stawały się coraz cięższe, efekty nieuchronnie przenikały do muzyki. Charakterystyczny dźwięk ABBY, kiedyś kipiący radością i energią, nabrał mroczniejszego, bardziej melancholijnego tonu. Magia, która kiedyś porywała serca milionów, zaczęła przygasać. Atrakcyjność grupy dla opinii publicznej zaczęła słabnąć i stało się jasne, że ich osobiste problemy zaczynają wnikać w ich życie zawodowe. Rozpoznając tę zmianę, Bjorn podjął trudną decyzję.
Nadszedł czas, aby ABBA się skończyła. Choć bolesne, wiedział, że zespół nie przetrwa już długo pod ciężarem zerwanych relacji i emocjonalnego wyczerpania. Agneta się zgodziła, przynajmniej na zewnątrz. Jednak pod powierzchnią zarówno ona, jak i Bjorn byli głęboko sentymentalni, cicho opłakując nie tylko koniec zespołu, ale także utratę partnerstwa, które kiedyś znaczyło wszystko. Oboje nosili w sobie wspomnienia lepszych czasów, wczesnych dni wypełnionych pasją, śmiechem i marzeniami oraz świadomością, że mimo wszystko kiedyś istniała więź warta świętowania. Dla Bjorna jego decyzja wydawała się uzasadniona, gdy szedł naprzód. W końcu odnalazł stabilizację, ponownie się ożenił i kontynuował karierę muzyczną, ale dla Agnety lata po rozwodzie były o wiele trudniejszą podróżą, wypełnioną samotnością, emocjonalnym zamieszaniem i desperackim poszukiwaniem spokoju, który zawsze wydawał się poza zasięgiem. Już zmagając się z presją sławy, nawet w szczytowym okresie ABBY, Agneta uznała gwiazdorstwo za jeszcze bardziej nie do zniesienia po rozwodzie. Dodatkowy ciężar samotnego macierzyństwa w połączeniu z traumą rozbitego małżeństwa zaczął poważnie ją obciążać. Jej zdrowie psychiczne i fizyczne pogorszyło się, gdy zmagała się z lękiem, depresją i przytłaczającym poczuciem izolacji. Próbując uleczyć rany pozostawione przez nieudany związek, Agneta szukała pocieszenia w serii romantycznych uwikłań, z których żadne nie trwało długo ani nie przyniosło jej prawdziwego komfortu, którego pragnęła. Wśród jej kochanków była gwiazda hokeja na lodzie, Projektantka mody, a w szczególnie kontrowersyjnym rozdziale jej życia Håkan Lundberg, jej psychiatra w czasie, gdy walczyła o uratowanie małżeństwa z Bjornem. Granica zawodowa przekroczona w tym związku uwypukliła, jak wrażliwa i zdesperowana stała się Agneta, szukając jakiegokolwiek związku, który mógłby złagodzić jej ból. Jej schemat angażowania się w związki z tymi, którzy mieli ją chronić, powtórzył się, gdy weszła w związek ze sztokholmskim detektywem Torbjörnem Branderem. Został przydzielony do ochrony jej po tym, jak otrzymała przerażające groźby porwania dzieci i inne groźby z nienawiścią, które tylko pogłębiły jej rosnący strach i nieufność do otaczającego ją świata. Jednak ten związek również się zakończył. Podobnie jak jej późniejsze małżeństwo z chirurgiem Thomasem Sonnenfeldem, związek, który nie mógł wytrzymać cienia nierozwiązanej traumy Agnety. Przez cały ten czas tragedia dotknęła również jej rodzinę. W szczególnie wyniszczającym okresie matka Agnety popełniła samobójstwo, co zniszczyło jej i tak kruche poczucie stabilności i bezpieczeństwa. Zaledwie rok później straciła również ojca, co spotęgowało jej żal i sprawiło, że poczuła się bardziej samotna niż kiedykolwiek. Straty zdawały się potwierdzać jej najgorsze obawy, że świat jest niebezpiecznym, nieprzejednanym miejscem, w którym miłość i bezpieczeństwo mogą zniknąć w jednej chwili. Gdy jej stan psychiczny się pogorszył, Agneta wycofała się jeszcze bardziej z życia publicznego. Przestała ufać tym wokół siebie. Odmówiła zwierzeń przyjaciołom i rodzinie i wybrała cierpienie w milczeniu. Pomimo sławy, poczuła się bardziej odizolowana niż kiedykolwiek. Uwięziona we własnym umyśle, podejrzliwa nawet wobec tych, którzy próbowali pomóc. Jej strach przed zdradą, porzuceniem i krzywdą. Strach, który prześladował ją od czasów świetności ABBY, teraz całkowicie zdominował jej życie. W jaskrawym kontraście do popadania Agnety w izolację emocjonalną i powtarzające się złamane serca, Bjorn odkrył, że jest w stanie iść naprzód z niezwykłą łatwością. Zarówno zawodowo, jak i osobiście. Kreatywnie Bjorn nadal się rozwijał. Utrzymywał bliskie stosunki robocze ze swoim wieloletnim przyjacielem i członkiem zespołu ABBA, Bennym Anderssonem. Razem płynnie przeszli do nowych przedsięwzięć muzycznych. Nawet gdy era ABBY dobiegła końca, partnerstwo Bjorna i Bennego przetrwało, pozwalając im eksplorować różne style i projekty poza oryginalną formułą pop zespołu. Pracowali nad musicalami, zwłaszcza nad Chess, które odniosły znaczący międzynarodowy sukces i udowodniły, że ich kreatywna iskra nie zgasła. W kolejnych latach ich współpraca doprowadziła do dalszych osiągnięć, w tym wkładu w musical sceniczny Mamma Mia, Phenomen, który wprowadził muzykę ABBY do zupełnie nowego pokolenia. Zdolność Bjorna do skupienia się na swojej pracy wydawała się niemal bezwysiłkowa w porównaniu z zamieszaniem, z którym zmagała się Agneta. Jego odporność psychiczna i emocjonalna adaptacja pomogły mu przetrwać burzliwy okres po zakończeniu ABBY, nie wpadając w pułapki lęku i depresji, które nękały jego byłą żonę. Być może to jego pragmatyczna natura, ta sama cecha, która kiedyś kłóciła się z emocjonalną wrażliwością Agnety, pozwoliła mu teraz przetrwać burzę sławy, rozwodu i zmiany kariery ze względnym spokojem. Jego życie osobiste również rozkwitło w sposób, w jaki nie rozkwitło życie Agnety. W 1981 roku, zaledwie kilka lat po rozwodzie, Bjorn poznał Lenę Kellershow, dziennikarkę muzyczną. Ich połączenie było natychmiastowe i szybko się zakochali. W tym samym roku wzięli ślub, rozpoczynając to, co miało stać się niezwykle silnym i trwałym związkiem. W przeciwieństwie do jego burzliwego małżeństwa z Agnetą, związek Bjorna z Leną wydawał się być oparty na wspólnych wartościach, stabilności emocjonalnej i wzajemnym zrozumieniu. Więź między nimi okazała się głęboko odporna. Trwała ponad 4 dekady, co jest świadectwem osobistego rozwoju i dojrzałości, jakie Bjorn zdobył dzięki wcześniejszym doświadczeniom życiowym. Co sądzisz o prawdzie stojącej za rozstaniem ABBY? Zostaw nam swoje komentarze w sekcji poniżej. Mamy nadzieję, że ten film okazał się pomocny. Nie zapomnij zostawić lajka, udostępnić i zasubskrybować kanał, jeśli Ci się podoba. Dziękujemy za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Do widzenia.